Cześć, witajcie na kanale Daniel w Dublinie. Ja dzisiaj... Wow! A cóż to pojechało jakieś... Jakieś super szybkie coś, wow. Eee, <laughs> sorry. Zapraszam Was dzisiaj do Balbrigan. Jestem tutaj po raz drugi w tym miesiącu. Ostatni raz byłem ze swoją e, serdeczną koleżanką Joanną i pokazałem Wam plażę i harbor, a dzisiaj zabieram Was, wow, jak wieje, do Groty Solnej. W Balbrigan jest Grota Solna, gdzie jak przestanie wiać, to pokażę Wam e, to miejsce. E, bardzo ciekawe, w Polsce jest takich miejsc bardzo wiele. Tutaj wydaje mi się, że są dwie albo trzy. Na pewno jedna jest w Galway, w Radissonie, w hotelu Radisson. E, jedna jest w Castleknock, a tutaj jest trzecia. I ta wygląda najbardziej okazale, najbardziej przyjemnie. Ma salę dla dorosłych, salę dla rodzin z dziećmi, co jest też bardzo wygodne, bo nie ma wzajemnego zawracania sobie czasu. Więc zabieram Was dzisiaj do groty. Mój seans jest o godzinie dziesiątej. Jako pierwszy mam nadzieję, że szybciutko się do niej dostanę i że będzie, nie będzie nikogo. Dzięki temu będę mógł sobie na spokojnie pofilmować i pokazać Wam to miejsce. Zapraszam do Groty Solnej.
Bardzo fajne doświadczenie <clears throat> z jaskinią solną w Balbrigan. E, pięknie urządzona, bardzo przyjemna. Fajnie, że byłem na pierwszym seansie z samego rana, bo później już było dużo ludzi i już nie było tyle komfortu i tyle spokoju. Więc naprawdę bardzo fajnie, bardzo polecam. Świetnie urządzone. Fotele mają systemy masażowania, więc wybieracie sobie różne opcje i one tam Wam masują plecy. Po dziesięciu minutach pan z recepcji przywozi, przynosi Wam gorącą poduszkę, w której jest sól z lawendą i kładziecie sobie tu albo na krtań, albo na głowę. No i mocno oddychacie, no i faktycznie czuć tą sól bardzo. E, nos, uszy, wszystko po prostu wygryza Wam cały te, ten syf, który gdzieś tam się zbiera, zatoki głównie. Absolutnie fantastyczne uczucie, bardzo relaksacyjne miejsce, bardzo fajnie urządzone, podobało mi się niezmiernie. Mam nadzieję, że Wam również ze mną udało się obejrzeć to miejsce. Jeżeli jesteście w Balbrigan, to odwiedzicie, odwiedzicie tą e, jaskinię solną.